Świeżutka sprawa, dosłownie sprzed godziny. Otrzymałem telefon od niepełnosprawnej osoby i mówi, że jej pracodawca ma problem z zaświadczeniem o schorzeniu szczególnym, nie chcą uznać w PFRON-ie. Ta osoba załatwiła sobie samodzielnie pracę i poprosiła o pomoc. Problem już jest rozwiązany. I teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, jaka data powinna się znaleźć na zaświadczeniu o schorzeniu szczególnym, które dokumentuje to, że pracodawca może skorzystać z wielokrotnego odpisu na PFRON. Już Wam mówiłem, że daty wystawienia dokumentu, czyli zaświadczenia o schorzeniu szczególnym, nie musi być, ale musi być data wpływu dokumentu, tego zaświadczenia szczególnego do akt u tego pracodawcy. I to musi być adnotacja. Dlaczego? Ponieważ PFRON może zweryfikować, na jakiej podstawie pracodawca skorzystał z wielokrotnego odpisu na PFRON. I wtedy mu przesyła orzeczenie i ewentualnie zaświadczenie o schorzeniu szczególnym, jeżeli wymaga udokumentowania to schorzenie tego osobnego papierka. I urzędniczka patrzy, kiedy wpłynęło do akt osobowych, nie? I zawsze jest taka sugestia, że jeżeli ktoś został zatrudniony 1 stycznia 2025, to nie może być data późniejsza tego wpływu, ponieważ wielokrotny odpis na PFRON można zastosować tylko i wtedy, nie wcześniej niż wpłynął dokument. Powiedzmy, jeżeli dana osoba byłaby zatrudniona 1 stycznia, a ten dokument przez pomyłkę były na przykład napisane, że wpłynął 30 marca, no to za te 3 miesiące, styczeń, luty, marzec, nie można by zastosować wielokrotnego odpisu na PFRON, tylko pojedynczy. Czyli jeszcze raz, musi znajdować się na zaświadczeniu o schorzeniu szczególnym data wpływu dokumentu, która znajduje się w akcie personalnym, raczej w teczce osobowej danego niepełnosprawnego pracownika.